Cześć, Singa z tej strony, zapraszam na bitwę czołgiem T sześćdziesiąt dziewięć na mapie Perłowa Rzeka. Od rana, jak wszyscy pewnie wiecie, są gwiazdki razy pięć, więc starałem się te gwiazdki zbić. No niestety dopiero chyba bodajże w czwartej lub w piątej bitwie udało mi się wygrać. No pewnie nie tylko ja mam takie problemy, często w weekendy, jak są takie mocne eventy, żeby wygrać jakąkolwiek bitwę. Jak widzimy, na ten wąski przesmyk pojechało większość naszych czołgów. Ja tu jadę tylko z dwoma spoterami z K W jeden S, a więc postanawiam nie jechać bardzo do przodu, stanę gdzieś z tyłu, dlatego też przyspieszę, bo początek będzie, nic się nie będzie działo. Postanowiłem po prostu stanąć z tyłu i czekać, co się stanie, jaki będzie bieg wydarzeń, bo nie widzę sensu jechać, skoro wszystkie praktycznie czołgi pojechały na inną, drugą stronę mapy. No tutaj Peszek, goldowa amunicja, yy, yy, weszło w jarzmo działa, no nie ma szans, żeby przesz-, przebić. Więc no i kolejne przeładowanie szybkie, zanim czołgi z drużyny przeciwnej do mnie dojadą, więc minimalnie przyspieszam cały czas. Bo wiadomo, no nie będę czekał z dwoma pestkami, za chwilę wyjedzie na mnie jakiś czołg i będę czekał, strzelę dwa razy, zrobię pięćset damage'u i będę czekał, yy, dwadzieścia pięć sekund na przeładunek. Tu na razie, tu w tym momencie miałem nadzieję, że ten M dwadzieścia pięć jeszcze wyjadzie, wyjedzie. No niestety tego nie zrobił, więc no na razie nudno kręcę się na boki, czekam, co zaświeci nasz K W jeden S. Jak widzimy, wszystkie czołgi, które pojechały w tym ki-, kierunku, czyli i Spotery dwa z mojej drużyny, czyli L C A M X i A M X dwanaście T, jak dojechali do tego miejsca na K trzy, wyparowały, więc no ale niestety nasz K W jeden S postanawia robić to dalej to samo, czyli dalej tam wyjeżdża pod czołgi, których tam na pewno dość sporo stoi. Najmocniejszy gracz w naszym teamie, czyli F C M, jest prawdopodobnie A F K. Tutaj mam troszkę szczęścia. T siedemdziesiąt jeden objechał tutaj dookoła, więc mogłem sobie go bardzo łatwo zdjąć, mimo że oczywiście goldowy pierwszy pocisk poszedł w ziemię, więc już cztery tysiące na minusie. Kolejne szybkie przeładowanie, bo widzimy, że jest tam jak The Panther i I S sześć troszkę i T sześćdziesiąt dziewięć, troszkę tych czołgów tutaj na mnie jedzie, więc muszę stanąć w takim miejscu, żeby móc się w miarę bezpiecznie wycofywać, a jednocześnie żebym mógł też robić damage w miarę bezpiecznie, więc kamperski kamyczek mnie tutaj wita.
Widzimy już pierwszy cel, jak te Panther. No teraz na szczęście już te pestki wchodzą i jak tego T siedemdziesiąt jeden. No to chyba z, z tego co wiem największy mankament tych, e, ósmego i dziewiątego tieru, e, a, amerykańskich magazynków, e, że te, e, mag-, e, działa są niecelne, a do tego mają słabą penetrację, bo, bo na zwykłej amunicji tylko, e, sto siedemdziesiąt pięć, więc ja po prostu zakupiłem ponad tysiąc amunicji goldowej i gram tylko na goldzie. Nie ma czasu i nie chce mi się po prostu zastanawiać, że podczas bitwy przełączać się, znów czekać dwadzieścia pięć sekund reloadu, e, po to, żeby na dane czołgi móc strzelić z większą penetracją. No więc na razie cały czas czekam. E, przewagę w tej części mapy przeciwnik ma znaczną. E, w ogóle widzimy, e, cztery siedem dla przeciwnika, tu na dole mamy K V pięć, e, T sześćdziesiąt dziewięć się jeszcze pokazało z prawej strony, wiedziałem, wiem, że jeszcze gdzieś jest I sześć, e, więc stwierdziłem, że nie ma sensu mi tu raszować, nie ma sensu mi po prostu jechać do przodu. Poczekam, co będę się wysuwał w tą i w tą stronę i czekał, aż coś tam mnie, e, wyjedzie. E, tu niestety ding, powinien, mi się wydaje, że powinno wejść, bo to w wieżę powinno wejść. No to już ja sfailowałem niestety, tak też bywa. No i teraz sami zobaczycie różnicę pomiędzy T sześćdziesiąt dziewięć na goldzie, a bez golda. No, ja go przebijałem, a on po prostu nie jest w stanie mi za bardzo nic zrobić od przodu w wieżę. E, Te sto siedemdziesiąt pięć penetracji no, często nie domaga. E, tu jeszcze dostałem od artylerii, no peszek ostatnio dość często, e, od arty dostaję, no ale to się na nie zemści, później ją na szczęście zejmę na sam koniec. Przeładowanie, tu pełne zbliżenie sobie zrobię, żeby mieć pewność, że na pewno trafię w te policzki. Amerykańskie czołgi tam przyjmują wszystko i, i jak T sześćdziesiąt dziewięć, e, taki T pięćdziesiąt cztery jeden, tak samo i T pięćdziesiąt siedem Heavy po tych policzkach wchodzi wszystko. No to już kolega w, w T sześćdziesiąt dziewięć niezadowolony, <laughs> praktycznie co bitwę to słyszę, że jest gold noobem i w ogóle tam co tylko, bo gram na goldzie. No pff, jego wina, no ja go zjadłem, go spaziowałem, a on po prostu nie był w stanie mi nic zrobić, tak? Przebił mnie raz na cztery strzały i no, je-, jego wybór, tak. Nie chce tracić srebra, więc nie potrafi mnie raz przebić. Już jestem przeładowany, e, teraz bałem się troszkę, bo jestem dla I S A sześć na strzał. No ale stwierdziłem, że no muszę gdzieś podjechać, postarać się tak mniej więcej na wieżę, dość nie najgorzej, całkiem fajnie opuszcza ten czołg wieżę, więc można troszkę na wieżę pograć. Ta wieża jeszcze potrafi najprędzej dingnąć, jeżeli nie pójdzie na te policzki. No i tu mamy spotera z drużyny przeciwnej, więc bez problemu go zdejmuję.
E, nasz F C M chwilę szybciej się obudził. Co najśmieszniejsze, zobaczycie, e, jak da wynik po bitwie. Kolega przestał prawie całą bitwę na kapie, a będzie miał drugi damage w bitwie zaraz po mnie. Więc nie wiem, czy on był A F K, czy on po prostu tam został, czy nie wiem, czy to bot, no nie wiem, nie mam zielonego pojęcia. Na bota raczej to zbyt inteligentny jak na bota. Nie, że po statystykach to jeszcze, że kolega chyba coś pod trzy tysiące natłucze, no ale widzicie, cały czas na, na kapie praktycznie. Troszkę przyspieszę, bo widzimy, że I S szósty jest dość daleko, ja jestem na przeładunku, więc żeby nie przedłużać tej bitwy. No, no niestety magazynkami wszyscy sobie zdajecie sprawę, są takie momenty przystoju, nudy, że się nic nie dzieje, bo no, wiadomo, nie będę atakował, żeby kiedy ten, kiedy jestem w trakcie przeładowania. Jakiś lekki ladżek, tu przycięcie miałem, nie wiem czemu, znów jest normalna ilość F P S-ów, więc może dlatego, że przyspieszałem, coś po prostu przycięła karta. Jak widzimy z bitwy, którą przegrywaliśmy, kiedy obudził się ten gracz w F C M-ie, udało nam się bitwę wyciągnąć na dwanaście dziesięć dla nas. Tu bodajże za chwilkę mu napiszę, że ja pojadę spotować, żeby nie ryzykował zbytnio ten gracz w F C M-ie wyjazdu. No właśnie w tym momencie mu to piszę, że ja po prostu wyjadę na tył tym czołgom. On dla R H M-a jest na dobicie, jest miękki, więc stwierdziłem, że wyjadę z tyłu, coś postaram się zaświecić, żeby oni mogli sobie snajpić z daleka. Widzimy, artyleria się świeci, R H M też, ale to dzięki temu, że A M X trzynaście siedemdziesiąt wyjechał z przodu. To na pewno nie ja, bo ja z zagórką cały czas jestem. No i tu wyjazd na artylerię, którą przedtem mówiłem, że się odpłacę za to, że zrobiła mi Amoraka, więc już jej nie ma. No i tu jeszcze dobicie R H M-a. Wynik średni, bo trzy tysiące sto damage'u, ale siedem fragów, jak na to, że nie grałem od tygodnia. Bardzo fajnie się zaczął dzień. Dzięki wielkie za uwagę, na razie hej.